Czas na czwarty odcinek naszego cyklu Czas Zawodowców. Dziś znów jesteśmy w szkole w Sierakowie. Pokażemy Wam, jak wygląda kształcenie na kierunku technik-mechanik.
Po y, takich prognozach y, na rynku zawodowym y, okazało się, że kadra techniczna jest poszukiwana i jest bardzo ceniona tutaj na lokalnym rynku pracy. I dlatego w myśl tego, aby zapewnić naszym absolwentom jak najlepszy start, powstał ten kierunek, ten kierunek właśnie technik-mechanik. Nie ukrywam, że oni mogą zdobyć tutaj pracę na terenie całego powiatu, ale i okolicznych powiatów, gdzie są różne zakłady, prywatne firmy, które poszukują mechaników. A przy współpracy z B A Glass Poland w Sierakowie praktycznie wszyscy ci mechanicy mają już zapewnioną pracę na terenie tego zakładu.
Chciałbym ich nauczyć manualnej obsługi wszystkich tych narzędzi, bo no z tym jest kłopot po prostu. Czyli proste rzeczy, wkręcanie śrubek, odkręcanie, gwintowanie, wszystkie rzeczy, które można chwycić, dokręcić, odkręcić i zobaczyć, jak to po prostu działa. Natomiast w zakładzie produkcyjnym oni tam idą na te praktyki i odbywają na żywym organizmie te praktyki. Oni to widzą, jak to wygląda w rzeczywistości.
Odkąd siebie pamiętam, zawsze grzebałem przy kluczach, czy przy tam różnych nakrętkach, jakichś rzeczach. Żeby przyjść tutaj, skłoniło mnie przede wszystkim nowo otwierany kierunek technik mechanik. I atmosfera w tej szkole, bo jest cudowna.
E, Tutaj bardziej uczymy się takich podstawowych, manualnych rzeczy, a w hucie już to, to co tutaj się nauczyliśmy, przekładamy w praktykę. Po tym na pewno znajdziesz pracę, e, bo to jest bardzo przyszłościowy zawód. Można znaleźć od ślusarstwa po budowę maszyn, mechanikę.
Znajdujemy się w samym sercu huty. To właśnie tutaj, między innymi uczniowie poznają swój przyszły zawód od kulis. A trzeba przyznać, że tutaj jest naprawdę co oglądać.
Znajdujemy się w dziale regeneracji form, ale tak naprawdę to jest początek przygody chłopców ze, z obróbką ręczną, natomiast wracają tak trochę historycznie, to trzy lata temu Huta Szkła w Sierakowie w powiązaniu z Zespołem Szkół w Sierakowie oraz samorządem gminnym postanowił uruchomić dodatkowy kierunek kształcenia w zespole szkół. Jak się okazało, współpraca wypaliła i urodziło się tutaj nowy kierunek w szkole pod tytułem Technik Mechanik. Chłopacy, którzy przychodzą do huty, mają okazję zapoznać się z pracą naszego zakładu. Nasi chłopcy są podzieleni na poszczególne grupy i też przydzieleni do różnych departamentów naszego zakładu. To znaczy pracują w dziale regeneracji, pracują w dziale serwisu linii inspekcyjnych, pracują w dziale napraw automatów, no i oczywiście w dziale utrzymania ruchu. Tak naprawdę w wszystkich tych działach mogą się zapoznać z organizacją tych działów i przede wszystkim elementami pracy, które potem mogą im się przydać w dalszym rozwijaniu swojego zawodu, swojej pasji, umiejętności. Sprawdzą się wszystkie osoby, które w przeszłości, być może w przyszłości już sobie majsterkowały, które interesują się budową, składaniem, konserwacją e, maszyn, e, prostych urządzeń.
Powstanie tego kierunku jest świetnym przykładem, a zarazem dowodem na to, że możliwa jest bardzo dobra współpraca pomiędzy biznesem a oświatą. Z jednej strony inicjatywa ta poszerza ofertę edukacyjną w Sierakowie o kierunek techniczny, który jest bardzo poszukiwany na rynku pracy przez wielu pracodawców. Daje też szansę na znalezienie bardzo dobrej pracy, na przykład w naszym zakładzie produkcyjnym, gdzie wykształcenie mechaniczne jest podstawą na większości stanowisk pracy.
To był naprawdę intensywny dzień. Sprawdziliśmy, jak wygląda praca przyszłego mechanika od kuchni. To właśnie to stanowisko zapewnia ciągłą pracę maszyn i urządzeń, a dzięki temu na przykład ten zakład jest w stanie produkować ponad półtora miliona sztuk butelek dziennie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Czasu Zawodowców. Bądźcie z nami.